Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj przybliżę Wam wypowiedź Grzegorza Brauna z dzisiejszych obrad Sejmu. Ona będzie dotyczyć sytuacji, którą mamy teraz na Ukrainie, o naszej pomocy i o dalszej jej kontynuacji. Zapraszam.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd, prezydent, Sejm z Senatem radę by nieba przychylić, ale obcokrajowcom, ludziom nie mającym obywatelstwa polskiego. Jedni o to obywatelstwo zabiegają, inni wręcz przeciwnie, traktują Polskę jako karczmę zajezdną, jako pokój przechodni. Polacy oglądają tych ludzi, którzy przybyli do nas nie jako wdowy i sieroty wojenne, choć tych nie brakuje, ale bardzo często jako dziarscy chłopcy w eleganckich samochodach, często tak dziarscy, że wyżywają się na podludziach, polskich tubylcach, podczas kiedy policja i służby anonimizują sprawców przestępstw o charakterze bandyckim. Pytałem wczoraj, nie doczekałem się odpowiedzi, jak skoczyły statystyki zagrożeń, plag społecznych, takich jak bandytyzm, takich jak choroby trudno uleczalne, w tym przenoszone drogą płciową, jak skoczyły nam statystyki w przestępczości związanej z handlem ludźmi, handlem dziećmi, z nierządem, czerpaniem korzyści z nierządu. Wszyscy państwo, jeżeli macie jakikolwiek kontakt z rzeczywistością, wiecie, że te statystyki skoczyły i właśnie państwo jesteście importerami i na koszt podatnika fundatorami tych plag społecznych. Mój kolega złożył poprawki do ustawy, a ja z ostrożności procesowej składam w imieniu klubu Konfederacja ponownie, tym razem, jak tego wymaga procedura, na piśmie, wniosek o odrzucenie w całości tego projektu ustawy, kolejnego, naprawdę nie wiem już którego z cyklu Ukrainiec plus dwa zero turbo. Dość finansowania cudzych wojen, cudzych interesów, cudzej racji stanu przez Polaków. Stop ukrainizacji Polski. Stop banderyzacji polskiej racji stanu. Czy państwo zabiegacie o głosy Ukraińców już na najbliższe wybory samorządowe? Trudno to wykluczyć. Trudno to wykluczyć. Wasz minister niesprawiedliwości, który popada w kolejne kłopoty, I wywraca się o własne nogi, zadeklarował przecież już w poprzednim sezonie, że to jest cel, który wytyczałby państwowości polskiej, wyposażenie Ukraińców, z których niestety, ubolewam nad tym, tak wielu poczuwa się do tradycji rezunów banderowców, wyposażenie ich w prawa wyborcze na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Hańba wam, którzy ten proceder wykreowaliście, popieracie i chcecie kontynuować. Pani marszałek, wniosek o odrzucenie ustawy w całości.
Ciekawe, czy ktoś na galerii z dzieci tam jest ukraińskich. Przestań już gadać głupoty.
Czy, czy pani poseł mogłaby na moją prośbę zidentyfikować
Pod koniec materiału, jak mogliście zauważyć, jeden z posłów Koalicji Obywatelskiej ostro ripostował tutaj wypowiedź Grzegorza Brauna, z czego Grzegorz Braun nie był zadowolony i nawet zwrócił się do pani marszałek z zapytaniem, kto to jest. Okazało się, że był to poseł Kandyba. No i w związku z tym Grzegorz Braun dorobił kolejną jakby tutaj ostrą ripostę do posła partii rządzącej. Tym razem powiedział w następujących słowach. Ponieważ nazwisko Kandyba figuruje wśród działaczy O U N U P A i są osoby noszące to nazwisko, które zasłużyły się dla ukraińskiego nacjonalizmu, mam pytanie, czy nie zachodzi tu przypadkiem jakiś konflikt interesów, który nie pozwala panu spać spokojnie, kiedy Polak występuje w polskim interesie? A wy, drodzy widzowie, jak myślicie, czy Grzegorz Braun ma rację w tym, co robi i mówi, jeżeli chodzi o sytuację naszych stosunków ukraińsko-polskich? Czy też macie inne zdanie? Wyraźcie je w komentarzach i zapraszamy do naszych kolejnych odcinków. Cześć!